Słyszałem, że dzisiaj zagrał Brookhaven, był niedawno update, no zrobię sobie przerwę. Nie poleżenie. Dobra, już dołączę do nas chłop, nie chłopie?
Jest to ja.
No, no, chłopie.
Przyjaciel twój.
No to tak, zaprezentuję wam nowy update. Co do itemków doszło cztery. Pierwszy, drugi, trzeci, o. Dobra. Pyk. To ma takie funkcje. Też mam jedną, z której najlepiej lubię ten przedmiot. Zawsze na tym. Nie no, od wczoraj już. O, widzę, że byłaś wczoraj policjantem. Nie, no, dobra, zmienię kolor aut chyba jest. Tak, dobra. Kolor, pędzla, kolor. Taki sam. Pyk. Musimy zrobić tak. No jedziemy. O ja. Jo! Widzowie. Zobaczcie! Jaki szlak jest za nami. Fajny. Chłopie, zobacz, jaki fajny szlak mamy.
No widzę, widzę, przecież jestem zielono.
Jaki fajny szlak, co?
W samochodzie. No, co to takie wysepki, takie zielone, las.
A! To woda leciał.
To tu woda? Ja myślałem, że to jakiś śnieg.
Woda, woda. O, ale zobacz, jaki fajny mamy.
Mm. Mhm.
Ej. Dobra. To jest najlepsze w tym. Dawaj ten przedmiot. Dobra.
Tak.
Zaraz sobie zostawimy autko.
Teraz jesteśmy w mieście, tak?
Dobra. Yy. Dobra, tutaj.
No to co, tu cały czas woda jest?
Dobra, wysiadaj, wysiadaj.
Mm.
Dobra, teraz to jest pędzel, raczej mi się nigdy nie przyda.
<clears throat>
Można zmienić kolory. Tak, to drugie to takie rysunki. No, no to dla takich małych dzieci jest, nie? Takie rysunki malowanie, nie?
Dobra, się tu popóźniam trochę.
I jeszcze jest jeden przedmiot, spray.
Ziu, ziu. Ale to tak, ale tak wszędzie, tak wszędzie biało.
Spray też mi się nie przyda nigdy.
Czemu?
No bo napadał śnieg.
A, no to mów, że to zima, dlatego mi uszy zmarzły.
No właśnie, tak to wygląda.
A.
Też można zmieniać kolory.
Mhm.
Ale mi się nie przyda jakoś.
<clears throat> No dobra.
No dobra, dobra. Pokażę wam apartamenty są nowe. Tutaj nie pokażę tego za...
Mhm.
Tylko jeden pokażę. Ten jest też nowy, ten na samym dole jest nowy i ten, i ten. O, dobra.
Mhm.
Tu. A tutaj jest, tutaj jest... Ja To jest sekret.
Mhm.
Aj. Dobra. Idziemy ją. Ej, stop. Chwila. To jest dźwięk normalnie z Piggy.
Mhm.
O patrz, chłopie. Nie?
No widzę.
Normalnie, nie? Takie jakby się drzwi otwierało.
No właśnie taki zamek, nie?
Chwila.
Zamek otwierasz, nie?
Jak z... O patrz, z Piggy, nie?
Mhm. Nie ma już. O, jest.
Normalnie z Piggy dźwięk.
O!
Ja cię.
Dziwne, nie?
Nie ma tutaj jeszcze żadnego sekretu. To też nie ma. No to co, idziemy dalej. Tutaj mamy taki fajny balkonik i to też update jest. Mi się bardzo nie podoba ten update.
Mhm. Czemu? Fajny jest. Wszędzie biało.
No nie no.
Ładny samochód niebieski.
On jakiś głupi.
O, można się pohuźdać. Zobacz, huziu, huziu.
On jakiś głupi.
O, tam autobus przeleciał zielony, żółty.
On nawet nie wie, co to update, widzowie, więc co?
No, update to wiadomo, co to jest update, nie?
No.
Wszystko za darmo.
Nie, wcale nie!
A co?
Coś nowego i to nowa rzecz mi się nie podoba.
No tak, ale te stare sprzedają, nie? Taniej, nie? Jak za darmo, nie?
Ty głupi jesteś, ty naprawdę głupi jesteś.
No to głupi, wiesz, mądry.
Dobra, widzowie.
Mm.
A nie... Yy, robię update z tego czy nie? A dobra, sobie puszczę. No to co, widzowie?
Wiesz, tam kurczę, no to każdy jest
Krótki update, mały.
z jednej strony głupi, z drugiej mądry, nie? A takie
Mało, no mało ten update, no głupi troszkę, no niefajny, niefajny update. Mi się nie podoba. Nie. Ej, wjeżdżam do sklepu autem!
autem nie wolno wjeżdżać, bo to wymaga, parking jest dla samochodu.
O, wiesz! Wjechałem!
No to widzisz, to, to i widzisz, i rozwaliłeś się pewnie.
Wjechałem. A jak wyjadę?
No, tyłem.
No, jak ja się zablokowałem tu. O, o, o.
No tak.
Chwila, o. Ja próbuję pojechać pod pićko.
Mhm.
Jest! Jestem koło Coca-Coli. Ja cię otwieram i biorę.
Ja cię nie?
Ja cię. A jak stąd wyjadę?
No jak, wysiądziesz i sobie idziesz, ale tam samochód niech się sprzedadzą.
A, a, nie, nie, nie.
I przecież ostatecznie to jest sklep, nie?
No.
Mogą sprzedać. <laughs> O.
Ale ja nie kupiłem za drogo. No.
A tam w Brookhaven to są samochody z Androida.
No, wiadomo. No tak. Fuziu, fuziu, spadł już śnieg.
Bo to R P, nie?
O! Nie ma śniegu, biało.
Wjechałem!
Szaro.
Wjechałem!
Jak to się stało?
Wyjechałem do sklepu!
O, widziałem twój samochód.
Ej, okradłem sklep teraz.
O, widzę, te, jeszcze też widziałem.
Wjeżdżam do burgerowni okraść ją.
<clears throat> Jak?
Dobra, siema.
Hamburgera?
Ejo.
Okraść?
Jestem. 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 Wow. Zobacz.
No widzę, hamburger, wjechałeś tam.
No, biorę hamburgera i wyjeżdżam.
No, moim zdaniem nie powinno się wjeżdżać.
Wow.
Nie wiem, nie wiem jak to się stało, że wyjechałeś.
A jak stąd wyjadę?
Nie.
A jak wyjadę?
No, no właśnie, tyłem. Albo wysiądziesz i, i pójdziesz sobie.
Pamiętaj, to nie sklep.
A, a wiesz, jak wyjechałeś, tak, tak, jak tak wjechałeś, tak wyjedziesz.
No. Ale ja tutaj się widzisz, nawet myślę, ja...
Tyłem, tyłem.
No nie da się.
Nie da się? No to do przodu, zawsze gdzieś wyjedziesz.
Nie, nie da się.
Nie da się? A no widzisz. No to kurczę, musisz go zostawić.
Nie muszę.
No jak się nie da? To się nie da, nie?
To mi wytłumaczy, jak wyjechać?
No, prosto, w prawo, i w prawo, i później w lewo, i później prosto, i, i już się strzela.
Ja, ja próbuję. Ja próbuję tak.
A to, ale to był żart.
Ja...
<laughs>
Dobra, myślę sobie jakiś zestawik sobie jeszcze. No jak to wyjechać? Jaki głupi, jaki głupek ze mnie.
Dobrze. Nie, to po prostu chcesz dobrze.
O, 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 jest! Wyjechałem!
O kurde.
Wyjechałem! No, potrąciłem kogoś. <laughs> To ja, to ja, to ja tutaj jadę.
To ja, to ja, to ja. O, widzę ciebie.
Jaki wariat przyjeżdża tak sobie, o.
O, już.
To normalny tak jedzie. <laughs> Ja stąd nie mogę wyjechać. No, to głupi odcinek. Ja bym na waszym miejscu, ja bym na waszym miejscu nie oglądał tego.
Nie, dobry, dobry.
Widzowie, zalecam was do zasubskrybowania, bo chcę mieć dziesięć tysięcy subskrypcji i jak będzie dziesięć tysięcy subskrypcji, to nagram Brawl Stars.
Mm.
Dobra, widzowie, więc lajkujcie, subskrybujcie. Ma być sto tysięcy subskrypcji.
A ten samochód to jest, to jest wesoły samochód, Aleksik, nie? Można go nazwać.
No. Wesoły.
No.
To co?
No, no to na, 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 na dzisiaj to już.
Pa, widzowie.
Pa, koniec. Do następnego.
Nagramy odcinek o drugiej.
No, do następnego.
Pa.
Czekajcie.